Może to inne sprawy już. Dzień dobry Państwu. Otwieram 51. sesję Rady Gminy w Grębowie. Jest to sesja nadzwyczajna na wniosek wójta gminy. Zgodnie z artykułem 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Bardzo serdecznie witam na dzisiejszej sesji wójta gminy Grębów, pana Kazimierza Skórę. Witam sekretarz gminy, panią Lidię Jurek. Witam skarbnika gminy, panią Renatę Wilk. Witam serdecznie radnych na dzisiejszej sesji. Protokolantem na dzisiejszej sesji będzie pani Katarzyna Kopała. Szanowni radni, zgodnie z listą obecności jest 15 radnych, więc wszyscy stwierdzam więc, że obrady dzisiejszej sesji są prawomocne. Szanowni radni, porządek obrad dzisiejszej sesji został Państwu doręczony. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi do porządku obrad dzisiejszej sesji? Nie widzę, dziękuję. I przechodzimy już do punktu trzeciego porządku obrad. To jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Grębów na rok 2022. Proszę skarbnika gminy panią Renatę Wilk o przedstawienie projektu uchwały. Proszę bardzo.
Projekt uchwały Rady
Pani skarbnik, bo mikrofon coś tam nie wiem.
Projekt uchwały Rady Gminy Grębów z dnia 26 sierpnia 2022 roku w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Grębów na rok 2022. Paragraf pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu gminy na rok 2022 ogółem o kwotę 153 716 zł 97 groszy, jak poniżej. Dział Rolnictwo i Łowiectwo 17 745 zł 58 groszy. Są to dochody ponad plan z tytułu czynszu za obwody łowieckie. Dział dochody od osób prawnych, od osób fizycznych i innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatki z ich poborem 11 360. Są to dochody z tytułu opłaty targowej 11 360 zł. Następnie dział różne rozliczenia 86 511 zł 39 groszy. Są to dochody otrzymane już zwroty z wydatków w ramach Funduszu Sołeckiego za 2021 rok. I z tytułu tak, wydatków bieżących mamy 31 tysięcy 956 zł 46 groszy i wydatków majątkowych 54 554 zł 93 grosze. Dział Kultura fizyczna 38 100. Jest to dofinansowanie w ramach zadania modernizacja boiska sportowego w Żupawie poprzez budowę nawadnienia i ciągu pieszego. Dofinansowanie z Unii Europejskiej 32 385 zł i z budżetu państwa 5 715 zł. Paragraf drugi. Zwiększa się wydatki budżetu gminy na rok 2022 ogółem o kwotę 222 194 zł 33 groszy jak poniżej. Dział Transport i Łączność 109 474 zł 97 groszy. Nawet to jest na wydatki inwestycyjne jednostek budżetowych, w tym na przebudowę drogi gminnej nr 100 225 R w Jamnicy. To jest cała kwota 109 474 zł 97 groszy. Następnie dział Gospodarka Komunalna i Ochrona Środowiska 28 592 zł. To jest również na wydatki inwestycyjne jednostek budżetowych, w tym na doposażenie placu zabaw przy ulicy Leśnej na Piasku w Grębowie 14 197 zł. Następnie na doposażenie placu zabaw w miejscowości Stale Siedlisko 7 595 zł. Następnie na wymianę zniszczonych urządzeń zabawowych i elementów małej architektury na placu zabaw na działce 955/1 w Porębach Furmańskich 2100 zł. I na następne zadanie wykonanie ogrodzenia placu zabaw na działce 753 w kwocie 4700 zł. Następnie dział Kultura Fizyczna 84 127 zł 36 groszy. Są to wydatki na zadanie modernizację boiska sportowego w Żupawie poprzez nawadnienie i ciągu pieszego na ogólną kwotę 84 127 zł 36 groszy. Paragraf trzeci. Zmniejsza się wydatki budżetu gminy na rok 2022 ogółem o kwotę 22 450 zł. To jest dział transport i łączność, zakup usług remontowych. Paragraf czwarty. W uchwale budżetowej na rok 2022 nr 42.245.2021 Rady Gminy Grębów z dnia 29 grudnia 2021 roku wprowadza się następujące zmiany. Paragraf 9 otrzymuje nowe brzmienie. Określa się zadania inwestycyjne na rok 2022 w kwocie 10 765 996 zł 68 groszy. Tam macie Państwo podpięty cały załącznik inwestycyjny.
Paragraf 5. Zwiększa się planowany deficyt budżetu o kwotę 46 027 zł 36 groszy do kwoty 4 067 907 zł 51 groszy. 2. Ustala się przychody budżetu w łącznej kwocie 5 495 157 zł 51 groszy z następujących tytułów. A. Niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zadaniami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie 1 200 083 zł 61 groszy w całości przeznacza się na pokrycie planowanego deficytu budżetu. B. Wolnych środków w paragrafie 950 w kwocie 4 295 073 zł 90 groszy, w tym na pokrycie planowanego deficytu budżetu gminy 2 867 823 zł 90 groszy. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 7. Uchwała wchodzi z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik za przedstawienie projektu uchwały. Szanowni Państwo, projektem tej uchwały zajmowały się dzisiaj Komisje Problemowe Rady Gminy. Proszę teraz przewodniczących poszczególnych komisji, Komisji Prawa i Porządku i Komisji Budżetu o przedstawienie opinii i wniosków do przedstawionego projektu uchwały. Proszę najpierw Komisja Prawa i Porządku, Oświaty, pan Artur Barnaś.
Radni zebrani w dniu dzisiejszym zapoznali się z projektem uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Grębów na rok 2022 i wyrażają opinię pozytywną.
Dziękuję bardzo. Komisja Budżetu, pan Ryszard Rębierz. Coś nie działa mikrofon, to o, pan wójt pożyczy.
Komisja Budżetu na swoim dzisiejszym posiedzeniu zapoznała się z projektem uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Grębów na rok 2022 i opiniuje ją pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi, propozycje do tego projektu uchwały?
Mogę dodać jeszcze?
Proszę, pan wójt.
Państwo radni pytali mnie o boisko sportowe w Żupawie, nawodnienie ciąg pieszy. To ciąg pieszy to jest to połączenie tutaj, mówię tutaj do radnego, bo radny wie, od siatki do tych nowych trybun, po samej siatce ten brzeg. To tam niewiele tej kostki, ale to musi być, bo w Grębowie jest, w Stalach jest, w Zabrniu jest, a tutaj zrobimy i też po trawie, po błocie biegać to nie ma sensu. I w ramach tych pieniędzy to jest.
Dobrze. Czy jeszcze jakieś pytania, uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Jeżeli nie ma, to przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały? Proszę o głosowanie.
Podaję wyniki głosowania. Głosowało 15 radnych, za 15, przeciwnych, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam więc, że projekt uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Grębów na rok 2022 został przez Radę Gminy przyjęty. Dziękuję bardzo. I przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad dzisiejszej sesji. To jest podjęcie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Grębów na lata 2022-2034. Proszę Panią Skarbnik, Panią Renatę Wilk o przedstawienie projektu uchwały. Proszę bardzo.
Projekt uchwały Rady Gminy Grębów z dnia 26 sierpnia 2022 roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Grębów na lata 2022-2034. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 42.244.2021 Rady Gminy Grębów z dnia 29 grudnia 2021 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Grębów na lata 2022-2034 wprowadza się następujące zmiany. Pierwszy. Załącznik nr 1. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Grębów na lata 2022-2034 otrzymuje brzmienie załącznika nr 1 do uchwały. 2. W wykazie wieloletnich przedsięwzięć Gminy Grębów stanowiącym załącznik nr 2 do zmienianej uchwały określonym w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. 3. Ustęp 4, paragraf 4 ustęp 1 i 2 uchwały otrzymują brzmienie. Pierwsze. Upoważnia się wójta gminy Grębów do zaciągania zobowiązań. Pierwsze. Związanych z realizacją wieloletnich przedsięwzięć, o których mowa w artykule 226 ustęp 4 ustawy o finansach publicznych określonych w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały w roku 2023 do kwoty 4 755 250 zł. 2. Z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna dla zapewnienia ciągłości działania gminy i których terminy płatności wykraczają poza rok budżetowy, zawieranych na czas określony, ogółem do kwoty 3 462 724 zł 7 groszy, w tym w 2023 roku do kwoty 2 660 482 zł 73 groszy, w 2024 do kwoty 802 241 zł 34 grosze. 2. Upoważnia się wójta gminy Grębów do przekazania kierownikom jednostek organizacyjnych gminy uprawnień do zaciągania zobowiązań, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy, zawieranych na czas określony ogółem do kwoty 2 547 541 zł 68 groszy. W 2023 do kwoty 1 933 694 zł 47 groszy, w 2024 do kwoty 613 847 zł 21 groszy. Paragraf drugi. Zmianie ulegają objaśnienia przyjętych wartości do wieloletniej prognozy finansowej Gminy Grębów na lata 2022-2034 określone w załączniku nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Grębów. Paragraf 4. Uchwała wchodzi z dniem podjęcia. Teraz króciutko wyjaśnię objaśnienia, które są w załączniku nr 3 do niniejszej uchwały. Zgodnie ze zmianami w budżecie w 2022 roku dokonano następujących zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Grębów na lata 2022-2034. Kwota dochodów została zwiększona o 598 143 zł 69 groszy, z czego dochody bieżące wzrosły o 505 488 zł 76 groszy, a dochody majątkowe wzrosły o 92 654 zł 93 groszy, co jest zgodne ze stanem budżetu gminy na dzień 26 sierpnia 2022 roku. Kwota wydatków została zwiększona o kwotę 644 171 zł 5 groszy, z czego wydatki bieżące wzrosły o 520 281 zł 72 groszy, a wydatki majątkowe wzrosły o 123 889 zł 33 groszy, co jest zgodne ze stanem budżetu gminy na dzień 26 sierpnia 2022 roku. Po dokonaniu powyższych zmian wynik budżetu jest deficytowy i według planu na dzień 26 sierpnia 2022 roku wynosi 4 067 907 zł 51 groszy. W wieloletniej prognozie finansowej gminy Grębów dokonano zwiększenia przychodów w roku budżetowym o kwotę 46 27 groszy, 27 zł 36 groszy. Przychody z tytułu kredytów i pożyczek i emisji papierów wartościowych nie zmieniły się, rozchody budżetu nie zmieniły się. Kwota długu planowana na koniec 2022 roku nie uległa zmianie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tematem tym też zajmowały się Komisja Problemowa Rady Gminy. Tym projektem uchwały proszę teraz o opinię Komisja Prawa i Porządku.
Radni zebrani w dzisiejszym dniu zapoznali się z projektem uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Grębów na lata 2022-2034 i wydali opinię pozytywną.
Dziękuję. Komisja Budżetowa.
Komisja Budżetowa projekt uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej opiniuje pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania, uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Ja mam pytanie takie do Pani Skarbnik, bo <clears throat> te uprawnienia do tych zobowiązań dotyczą jakichś głównych inwestycji, jeżeli chodzi o 2023 rok dla wójta i dla kierowników, do konkretnych zadań? To... Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania do przedstawionego projektu uchwały? Jeżeli nie ma, to przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę o głosowanie. Kto jest przeciwny, kto się wstrzymał? Podaję wyniki głosowania. Głosowało 15 radnych, za 15, przeciwnych, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam więc, że projekt uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Grębów na lata 2022-2034 został przez Radę Gminy przyjęty. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu piątego, sprawy bieżące i wolne wnioski. Ja może na początek tutaj pan wójt już mówił <clears throat> odnośnie rozpoczęcia realizacji, modernizacji, rozbudowy oczyszczalni ścieków w Grębowie. Może parę zdań, panie wójcie, na ten temat. Jest to ważna, priorytetowa inwestycja dla naszej gminy.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. Otóż w tej chwili już trwają prace, powiem szczerze, są już w fazie lekko zaawansowanej. Wszystkie roboty ziemne zostały wykonane. Część robót betoniarskich też już jest podstawowych zrobiona. W tej chwili pracują nad konstrukcją tych zbiorników zbrojarze. Także można tam ewentualnie podjechać i zobaczyć. Wszystko idzie zgodnie z harmonogramem. Kierownik robót mówi, że nawet ma wyprzedzenie około tam tygodniowe, tak według swojego tam harmonogramu, który prowadzi. Nadzór sprawowany jest na bieżąco.
Także tutaj na tą chwilę nie ma żadnego zagrożenia. Poziom wód gruntowych przy tej suszy no, nam sprzyja, jest bardzo niski. Tak więc myślę, że te roboty z tego tytułu idą tak do przodu. Druga sprawa, chcę od razu powiedzieć, szkoły w Zapoledniku, w Stalach i remont naszego budynku. Drodzy Państwo, przygotowujemy się, ale chcę to odciągnąć aż do końca roku, ewentualnie ogłoszenie przetargu lub na początku roku, ze względu na teraz no, brak wykonawców i ceny. No, chcę, żeby ewentualnie ci wszyscy, którzy no, już teraz jakieś tam zadania realizują, mogli przystąpić i byłaby jakaś sensowna konkurencja, żeby to w tych pieniądzach zrobić te trzy zadania, te, które mamy, bo mamy dofinansowanie 9,5 miliona ponad złotych. No, swój wkład własny tego jeszcze. I myślę, że to nam się uda. Teraz nawet no, nie ma sensu, bo to były bardzo, bardzo wysokie kwoty i musimy tutaj po prostu odczekać. Trzy przedszkola zostało zakończone, odebrane Zabrnie, Stale i Wydrza. Piękne, też zapraszam radnych i sołtysów miejscowych, żeby to obejrzeć, zobaczyć. Będę w każdej 1 września. Jeśli chodzi o asfalty, te ubytki, które tam są, na bieżąco pracownica, pani podinspektor Ewa będzie informować sołtysów. Bardzo trudno znaleźć jakąkolwiek firmę do takich robót. Bardzo trudno znaleźć. Jeśli chodzi o drogę transportu rolnego, ogłosiłem pierwszy przetarg, to wyszła kwota, mamy tam 90 250. To możecie sobie wyobrazić kamień bez asfaltu, 250 tysięcy. Ogłosiłem drugi, zmieniłem specyfikację i wyszło nam 147 i będziemy to zadanie prawie kilometrowe realizować. Umowa będzie lada chwila podpisana. Jeśli chodzi o bitum, te drogi asfaltowe w tej chwili, to sami Państwo widzicie na przykładzie Jamnicy, ceny są wręcz kosmiczne. Stąd nie przystępujemy do żadnych tam zadań drogowych na tą chwilę. Na placu targowym zaczęliśmy już budować te pomieszczenia socjalne i magazynowe, a te z boku, te stare będziemy chcieli to jakoś tam rozebrać i zutylizować. Także to są te takie główne, główne tylko zadania, pomijając tam meliorację i tam wiele drobnych innych rzeczy. Roboty jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Bardzo dużo. Mamy na oku, powiem szczerze, tak powiem kolokwialnie, jeszcze parę takich różnych projektów, które będziemy chcieli zrealizować w ramach lokalnej grupy działania, lokalnej grupy rybackiej, ale jak to się wszystko wykrystalizuje, to są naprawdę duże, duże pieniądze i Też myślę, że nam pomogą. Do tego jeszcze z tych środków rządowych w ramach wydatków bieżących też otrzymamy, myślę, że kilka milionów, mówiłem już wcześniej. Także wydaje mi się, że ten budżet będzie zrealizowany bez większych problemów. Oczywiście no, drogi nam zostały i na razie no, musimy chwilę poczekać. I tutaj jeszcze mam taką jedną prośbę. Mamy zawody strażackie w Zabrniu, na boisku pięknym i będziemy potrzebowali dużo ludzi. W związku z tym od wtorku prosiłbym sołtysów, żeby z Wydrzy i z Stalów wszyscy się wstawili. W poniedziałek się jeszcze mówimy z narzędziami na boisku sportowym w Zabrniu. W Zabrniu zostają pracownicy w szkole, ponieważ tam nie ma konserwatora, jest na chorobowym i nie ma, chodzi o przygotowanie szkoły do roku szkolnego, więc Zabrnie zostaje u siebie. Natomiast Stale i Wydrza cała i Grębów, to co jest, wszyscy spotykają się na 2-3 dni na boisku sportowym w Zabrniu w związku z przygotowaniem do zawodów. I tutaj też od razu proszę radnych i sołtysów, żeby przybyli na te zawody i zobaczyli, jak wyglądają no, stan naszych jednostek, bo to będziemy widzieli wszystkie te jednostki i ludzi, i sprzęt, i jaki poziom prezentują w zawodach. Także no, chciałbym, żeby no, radni w pierwszej kolejności zaszczycili swoją obecnością nas, te zawody i myślę, że strażacy też będą docenieni w ten sposób. Tutaj zapraszam od razu w imieniu strażaków. Także będę zwracał się do sołtysa z Krawców, z Wydrzy i Stalów, żeby we wtorek pracownicy przyjechali do Zabrnia. Ale to w poniedziałek będą szczegóły. To mam tyle do powiedzenia. Aha, szkoły wszystkie są już w zasadzie przygotowane do przyjęcia dzieci na 1 września. Praktycznie w każdej szkole były intensywne remonty, mniejsze czy większe były, także szkoły są przygotowane. W Grębowie dwie klasy licealne w tym roku otwieramy. To też tak informuję. Sukces. Dziękuję.
Dziękuję panu wójtowi za przedstawioną informację. Szanowni Państwo, jeszcze ja mam taką informację. Pan wójt już zaprosił na zawody. Ja chciałem tu w imieniu radnych ze Stalów, pana sołtysa, zaprosić wszystkich Państwa na piknik rekreacyjno-sportowy organizowany w tą niedzielę o godzinie 14 na boisku sportowym w Stalach. Organizatorem głównym jest wójt gminy i Gminne Centrum Kultury. Także serdecznie wszystkich zapraszamy. Pogoda ma dopisać, wiele atrakcji ma być, także wszyscy Państwo jesteście mile widziani na tym pikniku.
Dodam tylko, panie przewodniczący, że to się nazywa Dzień Stalów i będziemy chcieli zmieniać formułę już od nowego roku następnego we wszystkich sołectwach. Żeby to nie były takie, jak się tam nazwa, piknik rodzinny, czy jakieś tam takie spotkanie no, dla mieszkańców, tylko będziemy zaczynać od dzieci. Dzieci, ich rodzice, a jak rodzice, to wiadomo, że przyjdą i dziadkowie i spróbujemy to zrobić na troszkę W innym stylu. W innym stylu. I próba taka generalna będzie właśnie w tym roku w Stalach. Dużo, dużo większy zakres. Dużo większy zakres. Także zapraszam też.
Ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos na dzisiejszej sesji? Jeżeli nie ma, proszę.
Przewodniczący, jeszcze taki jeden mam taki problem, bo my za te różnego rodzaju atrakcje pani dyrektor stara się tak gospodarzyć pieniądzem, żeby jak najmniej tych środków wydać. Coś za coś, nazwijmy tak to ogólnie, ale jest tam sporo różnego rodzaju atrakcji, za które musimy płacić. Na przykład te dmuchańce i tak dalej. To są duże pieniądze. Mamy sołectw 10. No, taki dmuchaniec wynajęcie <clears throat> jeden to kosztuje 3,5 tysiąca, 1, 5 i tak dalej. W związku z tym podjąłem taką decyzję, że do budżetu wpiszę zakup całego kompletu. Myślę, że to będzie jakieś 30-40 tysięcy złotych z osprzętem tych wszystkich urządzeń dla dzieci. Bo te dzieci tu musimy zachować. Ta gmina musi być atrakcyjna. A płacić rok w rok i nie mieć nic, a teraz porobiliśmy w tym roku to wszystko, ja to podliczyłem i wydaje mi się, że zakupimy, będziemy sami dysponować i na każdą jedną okazję będziemy mieć. GOK oczywiście będzie tym dysponował, ludzi przeszkolimy odpowiedni, żeby to było zgodnie z zasadami BHP i ja to wpiszę. Jeśli uznacie za stosowne, żeby to w budżecie się znalazło, to będzie. Jeśli nie, no to dalej będziemy wynajmować, szanowni państwo. Bo sami widzicie, co się dzieje w gminach ościennych, w dużych miastach. Inwestuje się w dzieci, w młodzież, w szkoły, w rekreację. Nasze Gminne Centrum Kultury jest jedno z najlepszych tu w okolicy. To nie ulega wątpliwości. No ale nie da się tylko samymi ludźmi, motykami dzieci zabawiać. No trzeba mieć sprzętu, dużo, różnego rodzaju atrakcji. Więc będę chciał zaoszczędzić w ten sposób. Te kilkadziesiąt tysięcy zapłacimy raz, ale zawsze mamy coś do swojej dyspozycji. Sołtys, radny czy pracownicy Gminnego Centrum Kultury w danym sołectwie zgłaszają, mam piknik, chcę to i to, jedzie grupa, instaluje, zabieramy i mamy swoje. Bezpłatnie. I oczywiście bezpłatnie dla dzieci i młodzieży. Bezpłatnie. Także to też byłaby wielki plus i atrakcja. Taki mam plan, bo to już mówię, jest już koniec września i zaraz będziemy mówili o budżecie. Więc żeby już uprzedzić wasze pytania, tak będę chciał zrobić. Jeśli uznacie za stosowne, dobrze. Jeśli nie, no to będziemy dyskutować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze jakieś pytania? Jeszcze ja mam jedną sprawę tutaj do Komisji Prawa, Porządku Publicznego, Oświaty, Kultury, Ochrony Zdrowia i Rodziny. Tam w planie pracy, z tego co przeglądałem, macie komisję wyjazdową po szkołach. Wiadomo, nowy rok szkolny się rozpoczyna. Myślę, że tak już przedtem nigdzie nie wyjeżdżali, bo był COVID, były te problemy. Myślę, że no teraz by pasowało pojechać w teren i zaglądnąć do tych szkół. To tyle ja ze spraw organizacyjnych. Jeżeli nie ma, szanowni Państwo, wyczerpaliśmy porządek.
Panie Przewodniczący, jeszcze raz się wtrącę.
Proszę.
Ja 1 września odwiedzam Krawce, Wydrze, Stale i Zabrnie. Cztery szkoły. Tam, gdzie były te przedszkola i nowy dyrektor w Krawcach. I gdyby komisja ewentualnie zechciała ze mną te do południa spędzić czas i przejechać te cztery szkoły, obejrzeć, zapoznać się z pewnymi sprawami, to zapraszam. Także czy członkowie tejże komisji w ramach swojej tam działalności, to zapraszam. Tylko ze mną się skontaktować. Wyjeżdżamy o godzinie 8. Myślę, że na południe będę z powrotem w Grębowie. Także zapraszam. Możemy razem jeździć.
Jeżeli nie ma więcej pytań, uwag, to Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam 51. nadzwyczajną sesję Rady Gminy. Dziękuję bardzo.